Witam serdecznie. Dzień czwarteczek. Dzień jak co dzień. Polecimy, widzę, że zaczyna się zanosić, trochę trawka zaczyna popadywać, to trzeba szybko zgonić, zanim się zrobi bałagan większy. Tam widziałem, ktoś napisał, że powinien zacząć lotować, byłoby ciekawiej. No może i tak, ale ja nie będę lotował. Ja muszę ganiać. Mnie lotowanie nie interesuje. Lotować to sobie może ktoś, kto ma sąsiada piętnaście kilometrów od siebie, nie ma ścinek. I to byłoby jego jakąś tam rozrywką. Ja mam sąsiada, jak jeszcze bym zaczął lotować, to ja bym nie po trzy tysiące gołębi musiał przynosić rocznie, tylko po siedem, osiem. A tak. Także poszły konie. Nie chowamy się za plecami, to wszystko widać. <coughs> Także lotowania tu nie będzie. To będzie tylko gonitwa. Także mówić, że nudno, można nie oglądać. Ja i tak w większości nagrywam dla siebie, później się sobie obejrzę, piwko wypiję któregoś dnia i zawsze ten dzień inaczej. O, tutaj widzimy panią, która kończy karierę w tym locie. Że, ale to niech latają. No tu jeszcze jeden został. No wypadł chłopaku. O. Sąsiad już jest. Zobaczymy. Jak to dzisiaj, wczoraj sąsiad trzy, ja zero. A! No ale deszczyk coraz mocniejszy. Dobrze. Krócej pochodzą.
A źle policzyłem ostatnio jedną o dziesiątkę całą, czyli było nie czterysta pięćdziesiąt cztery, tylko czterysta czterdzieści cztery. Ale że trzy złapane, bo tutaj oczywiście kalkulator źle zadziałał, to czterysta czterdzieści jeden. Także cztery cztery jeden, a nie cztery cztery cztery. A dzisiaj się zobaczy. O, zanosi się mocno. Mm, to zaczyna mocniej padać. Nie ma tu siadania na razie, ale wezmę lżejszą wiechę, bo z tą będzie ciężko. Może te górne wariaty dzisiaj troszeczkę gorzej będą chodziły, bo wczoraj to się nerwy popsuły. Naprawdę już po nagraniu filmu się jeszcze ze czterdzieści minut, zanim usiadł ostatni. Jest, sąsiada się dobrze gadają. Naprawdę ładnie. Ale nie te kierunki w ogóle. Sąsiada są tu, a moje są tu. Blisko nie wziąłem z tej drugiej budy i tak zdania nie będzie.
Także cztery cztery jeden. Prawie czterysta chciałbym, żeby zostało. O, już taki jest lot. <coughs> No jeszcze te dwadzieścia sześć do puszczenia, ale to na wszystko przyjdzie czas. Dopiero były w niedzielę przywiezione. Ze dwa razy były pod zaciągiem, to jeszcze ze dwa, trzy razy. No i przestało trochę padać, bo było tak grubo nawet. A! Może się złapią w końcu. Się przetrzy, to się przecierały, ale no, innym kółkiem w ogóle inny jakiś kierunek. I buda od siebie czterdzieści metrów. No tu na daszku ile? Trzy. A! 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 Górę serca. Na te górne. Ja je puszczę te, a tamte dochodziły godzinę. Nie ma. Wrabiać się, bo już końcóweczka za dwa tygodnie, półtora tygodnia zmiana czasu. I się dopiero zrobi bałagan z ganianiem.
A! Bez tego gwizdka to ciężko. Nie chcesz mi się po niego iść. A! A! Nie ma siadania. Zapierdzielamy, panowie. No i panie pewnie. A! Łapać się. A! No kawałeczek, to kawałeczek brakuje. No i nic z tym nie zrobimy. A! Ale w kupce już chodzą, chuj, że we dwóch, w dwóch, ale... O może teraz. Łapać. A! No, w końcu. Nie wiem, jak to się stało. Sąsiada tam. Ładnie tańcuje, ładnie. To jest ze dwie paki. Ale tych wariatów dzisiaj nie ma, tych trzydziestu. One będą, jak się będzie trzeba siadać, to one wytną z tego towarzystwa. A! No i zaczyna znowu padać. No i kto by powiedział, że to jest czterysta gołębi. czterysta czterdzieści jeden. No tutaj siedzą trzy. trzy i dwa, cztery i dwa. To sześć. Czyli czterysta trzydzieści pięć jest na pewno w górze. Przecież gołębie nie są z żelaza, muszą zejść w dół i usiąść. Ale na moich zasadach. E, złapią się. Rwą się znowu na pół.
O, tam są sąsiadów. Eh, ładnie kręcą, pięknie. Naprawdę pięknie. A jak coś mi się podoba, to lubię pochwalić. My też już coraz lepiej. No jeszcze to nie jest Kanada, ale ale <laughs> spadów nie ma. Spady odpoczywają tu. A! Nie ma. Nie chciały się złapać.
No nie.
I zobacz, tak blisko się nie chcą, co?
Mówię, bliziutko tak, no, no.
I to pierwszy raz chyba. Złapcie się to, spuszczę się. Nie dwa sztuku chyba. E, trzy. Nie, myślałem, że to moje trzy, ale nie. Wariatów, jak się tam się nazbierało. Wytrzymamy jeszcze chwilę. Mamy okazję, mamy czas. Sąsiad sprawdza, czy coś usiadło, ale to może pojedynka jakaś przeskoczyła, to i ostatnio do kurczaka przeszło. Było cię, by nie patrzeć parę metrów i wpadać w siebie. Wpadły. Ładnie, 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 aby tylko trzymały się razem. Położymy. No i zobaczymy, czy będą chciały siadać. E, już się rozwaliły.
Zobaczymy, może jakiś tam przeskoczył wariacik. Czapkę założę, bo lej. Ładnie siadają. Teraz tak. No ale co z tego? Panie kolego. Poczekamy, aż usiądą wszystkie. Hmm. No te wszystkie to jeszcze się zajedzie, bo chociaż dzisiaj to już nie powinno, jest naprawdę słaba pogoda do latania. No mój ulubieniec. Proszę, jaki bałaganek robi. Musi to sobie, tak? <laughs> Nie, kolego. Spadłowa. No siadać. Także na pewno sąsiad nic nie złapał. Ja też nic, także nadal jest cztery, cztery, jeden. Tak dla pewności sobie zerkniemy. Ale to takie zerkanie, żeby sobie zerknąć. Nie ma, nie ma. To nieraz wiadomo. W ferworze walki gdzieś jeden przeskoczy do drugi, ale to nie ten dzień, nie ten dzień. No i dobra. Pozdrawiam, trzymajcie się na razie, cześć.